Cześć, witaj, Robert Brzoza z blogu robert brzoza kropka p l. A czy banki są dzisiaj bezpieczne? Czy bezpiecznie jest trzymać swoje pieniądze w systemie bankowym? Czy ten system polski i światowy jest godny zaufania? Na pewno słyszałeś o akcji cypryjskiej, gdzie opodatkowano konta bankowe. I to nie tylko te najbogatsze powyżej stu tysięcy euro, ale również do tej kwoty, które były dotychczas gwarantowane. Zamachnięto się na oszczędności Cypryjczyków oraz na oligarchów rosyjskich, którzy tam trzymają swoje pieniądze. Zachodzi pytanie, czy Unia Europejska nie ma pieniędzy, żeby dać Cypryjczykom, rządowi cypryjskiemu na utrzymanie, na dopięcie budżetu? Oczywiście, że ma. Europejski Bank Centralny cały czas drukuje euro i dofinansowuje różne gospodarki. Gospodarkę Wielkiej Brytanii, Francji, Hiszpanii, Portugalii. Kolejne transze są dawane Grekom. W jaki sposób dotuje? Dzisiaj jest wielkie halo, jeżeli mówimy o wspomnianej Grecji, w której robi się teatr dla ludu, że dajemy olbrzymie kredyty na utrzymanie tego państwa. Natomiast nikt nie mówi, że Europejski Bank Centralny drukuje euro i wykupuje obligacje Francji, Wielkiej Brytanii czy Portugalii. Ponieważ te kraje nie chcą ciąć wydatków, nie chcą optymalizować budżetu, ponieważ to się wiąże z protestami społeczeństwa. Więc znacznie łatwiej jest wpłynąć na Unię Europejską, która wykupuje obligacje. Obligacje są to papiery wartościowe, czyli na przykład warte sto złotych dany inwestor kupuje, aby po roku czasu otrzymać oprocentowanie i zwrot tych stu złotych. To jest fajna sprawa, jeżeli wykupujesz obligacje czy danego miasta, czy państwa, jeżeli ono dobrze prosperuje. Natomiast żaden inwestor nie wykupi obligacji, powiedzmy, Grecji czy Hiszpanii, jeżeli ona jest bankrutem. Dlaczego? Bo nigdy nie otrzyma zwrotu. Europejski Bank Centralny, drukując pieniądze i wykupując obligacje, nigdy ich nie otrzyma z powrotem. Dzisiaj długi państw są tak olbrzymie. Polski, Japonii, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, że nigdy oni nie zwrócą tych pieniędzy. Nigdy. Zapewne będzie musiało być jakieś oddłużenie państw, jakiś globalny reset, ale nie za darmo. Będzie coś za coś. W artykule Bank ukradł Twoje pieniądze na stronie robert brzoza kropka p l opisałem tą sytuację, o której teraz mówię. Zapraszam Cię do tego artykułu.
Teraz Unia Europejska będzie musiała to samo zrobić, co zrobiła na Cyprze, na większą skalę. Ponieważ dobrze sobie zdaję sprawę, że to, co mówią niektórzy ekonomiści, jest prawdą. System bankowy na światowy się sypie. Coraz więcej jest bankrutów. Bardzo słabe są banki w Portugalii, Hiszpanii, we Włoszech, w Stanach Zjednoczonych. E, już nie mówię, że w Grecji. To są banki, które będą potrzebowały olbrzymich dotacji. I pomysły są teraz takie, aby weszła ustawa bankowa, która będzie powodowała, że to klienci banku będą utrzymywać upadające banki. Czyli jeżeli będzie brak płynności banku, bank będzie miał tego narzędzia, aby wpłynąć na państwo, aby opodatkować lokaty, czyli zabrać nam. Na przykład spowodują sobie, że w Polsce będzie teraz podatek dziesięć procent. I dziesięć procent wezmą ci twoich oszczędności, od tak sobie, nie pytając się ciebie o zgodę. Innym pomysłem, jak napisałem w artykule, jest zamiana na akcje Twoich oszczędności. No, totalna bzdura, kto potrzebuje akcje upadłych banków. Co jest jeszcze niebezpieczne, o czym chciałem Cię ostrzec? Ważne jest, abyś śledził sytuację ekonomiczną świata, ponieważ w momencie, kiedy pojawi się jakakolwiek panika na, w systemie bankowym, a mianowicie dzisiaj utrzymuje się to ze względu na to, że społeczeństwo się nie orientuje, o co w tym wszystkim chodzi. Natomiast kiedy społeczeństwo się dowie, albo kiedy Unia Europejska znowu okradnie konta bankowe w dużym państwie, oby tylko nie w Polsce, nagle społeczeństwo się zorientuje, że oni kradną mi pieniądze, więc ja je wezmę w banku, bo to nie ma sensu. Nie dość, że płacę konto bankowe, to jeszcze mi będą płacić kolejne, będą mi zabierać kolejny podatek. Więc nastąpi ruch na banki, run the bank. Dzisiaj banki nie mają pieniędzy klientów. A, szczególnie, a szczegółowo to rozważając ten temat, banki w Polsce mają osiem do piętnastu procent rezerwy. Resztę pieniędzy swoich klientów wydali na pożyczki dla firm, dla Kowalskiego. Więc jeżeli śledziłeś sytuację w Grecji, w Islandii czy w tych krajach, które upadły, to tam wyraźnie było widać, że banki są zamykane. Szczególnie na początku, przez dwa tygodnie, przez jakiś czas. Oni twierdzą, że to jest w wyniku uspokojenia rynku. Na pewno, ale nigdy nie mówią o tym, że banki nie mają pieniędzy, żeby wy-, wypłacić y, swoim klientom. Ty mając własne oszczędności, zapewne jeżeli będzie upadek jakichś banków, stracisz część tych oszczędności. Dlatego polecam y, pilnowanie sytuacji ekonomicznej świata, trzymanie część pieniędzy na kilka miesięcy w skarpetce w domu Oraz sprawdzenie, jakim w jakim banku trzymasz pieniądze. Dzisiaj bardzo ważne jest powiedzenie, to co polskie jest najlepsze. System bankowy w Polsce działa na bardzo dobrze, na tradycyjnie dobrych zasadach. Natomiast dużym problemem jest to, że go, polska gospodarka została wykupiona w latach dziewięćdziesiątych i osiemdziesiąt procent banków w Polsce to zagraniczne banki i korporacje. I teraz, jeżeli bank z Hiszpanii, z Portugalii, z Włoszech straci płynność finansową, to on jedną decyzją ściągnie pieniądze, na przykład bank P K O jest największym bankiem, a jego y, akcjonariuszem czy głównym udziałowcem jest bank włoski. I teraz, jeżeli we Włoszech będzie miał problem ten bank, to ściągnie pieniądze z oddziału polskiego, z banków polskich. W tym momencie P K O S A, by się utrzymać, to jest oczywiście hipotetyczna sytuacja, ale całkiem realna, będzie musiał szukać pieniędzy. Gdzie? U klientów. W dziewięćdziesiątym ósmym roku podczas, podczas recesji banki ściągały kredyty, ściągały kredyty hipoteczne od klientów, wypowiadały kredyty. Może się tak zdarzyć sytuacja, że nagle, nie śledząc sytuacji ekonomicznej, dostaniesz list z banku, że w ciągu miesiąca musisz spłacić kredyt na dom albo ci ten dom zabiorą. To jest całkiem realne, takie sytuacje były. Czy myślisz, że w Grecji, czy myślisz, że w Islandii, na Węgrzech, w Argentynie, Rosja, która bankrutowała, że w tych krajach rząd pół roku przed powiedział społeczeństwu, swoim obywatelom, przygotujcie się, bo nastanie czas recesji, będzie wysoka inflacja, nawet hiperinflacja, wzrosną bardzo ceny, ty może stracisz pracę, może nie będziesz miał co jeść, przygotuj się na to. Oczywiście, że nie. Ci ludzie nagle się obudzili i stwierdzili, że muszą iść do, że, że banki są zamknięte, bo nagle pogłoska taka poszła. Dlatego przygotuj się na sytuację. Ja nie, nie, nie straszę nikogo, bo nie twierdzę, że jakiś krach nastąpi, nie wiem, dzisiaj, jutro. Natomiast jeżeli, jeżeli masz pod ręką jakiegoś analityka ekonomicznego, maklera, osobę, która inwestuje, to porozmawiaj z nią i niech ci powie szczerze, bo oni znają najlepiej sytuację. Osoby, które inwestują. Ponieważ kiedy się inwestuje? Wtedy, kiedy jest bessa, nie hossa, bessa, czyli wtedy, kiedy rynek upada. Czasami w przeciągu życia jednego inwestora są takie jeden, jedna, jedna sytuacja się zdarzy lub dwie. Wtedy się najlepiej kupuje metale szlachetne, złoto, srebro. Yy, yy, wtedy się kupuje akcje firm. To są najlepsze inwestycje życia. Dlatego maklerzy, ekonomiści niektórzy, oni nie chcą mówić o zbliżających się kryzysach, bo społeczeństwo, ktoś musi stracić, żeby ktoś zyskał.
Dlatego zachęcam Cię do tego, żebyś śledził sytuację ekonomiczną na świecie, żebyś zaczynał rozumieć podstawowe problemy ekonomiczne, które nie są trudne, po to, aby uratować siebie i swoją rodzinę przed trudną sytuacją. Bo y, dzisiaj na, czy dzisiaj, wczoraj, czy przedwczoraj, czy jakiś czas temu na y, forum ekonomicznym nasz, nasz premier Tusk straszny teatr mówi na temat ekonomii w Polsce. Ogłosił, że już nie ma recesji w Polsce, w Europie, że to już się kończy, że myśmy się nie dali. Jest to tak obłudne, jest to tak fałszywe, jest to taka nieprawda, że ten człowiek, tak jak kiedyś nie kibicowałem Krzaklewskiemu, bo jego obłuda również mnie, mnie dręczyła, tak samo ten człowiek jest dziesięć razy albo sto razy gorszy od niego. Zbliża się potworny kryzys. On u-, uważa, że cieszy się, że jest inflacja jeden do dwa procent. Inflacja to jest ogólny wzrost cen, który do tego jeszcze wchodzi podaż pieniądza, ale weźmy pod uwagę, że to jest wzrost cen i on twierdzi, że to jest jeden do dwa procent w przeciągu roku. Zobacz sobie, co w przeciągu ostatniego roku podrożało i ile. I czy, czy podrożało to o jeden do dwa procent. Oszukują i wskaźniki ekonomiczne są zaciemniane. Zresztą to samo co w Stanach, jak i na całym świecie. Tutaj jest utrzymywany właśnie ten trend. W Stanach Zjednoczonych mówi się, że jest dwa do trzech procent inflacja, w rzeczywistości już jest osiem procent. A za niedługo nie utrzymają w ryzach tego, tej podaży pieniądza, inflacja będzie rzędu piętnaście, dwadzieścia i później się zamieni w hiperinflację. To samo jest w Polsce. Jeżeli oni do głównego koszyka metodyki, y, y, która liczy inflację, biorą, śmieję się, ale biorą na przykład maszyny rolnicze, nie wiem czy zdrożały, sprężyny samochodowe, kubły na świecie, na śmiecie, to być może faktycznie wyjdzie jeden do dwa procent. Ale do koszyka inflacji powinno się brać podstawowe produkty, a więc chleb, a więc opłaty, a więc gaz, benzynę, to co my używamy na co dzień. Wtedy inflacja, nie wiadomo czy by nie była powyżej dziesięciu procent. Zachęcam Cię po więcej informacji na blog robert brzoza kropka p l. Pozdrawiam.